Teraz, gdy znasz prawdę o starzeniu się, pozostaje jedno pytanie. Co zrobisz z tą informacją? Możesz to zignorować i nadal wierzyć, że starzenie się oznacza utratę siły, energii i jakości życia. Albo możesz podjąć decyzję o zmianie już teraz i zapewnić sobie najlepsze lata swojego życia. Wybór należy do ciebie. Małe nawyki stosowane codziennie mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki starzeje się twoje ciało i umysł. A skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że chcesz tej zmiany. Dlatego chcę wiedzieć, jaki był twój największy wniosek z tego filmu? Co najbardziej cię zaskoczyło? Napisz w komentarzach. Czytam je wszystkie i chcę poznać twoją opinię. A jeśli chcesz więcej takich treści, zostaw łapkę w górę, bo to pokazuje mi, że ten temat jest dla ciebie ważny. Oczywiście zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. Tutaj zawsze dzielę się najnowszymi odkryciami naukowymi, które pomogą ci żyć dłużej i zdrowiej. A teraz zrób coś jeszcze bardziej wartościowego. Udostępnij ten film komuś, kogo kochasz, bo każdy powinien wiedzieć, że starzenie się nie jest nieuniknionym losem, lecz czymś, nad czym mamy kontrolę. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Zanim ujawnię tę szokującą prawdę o starzeniu się, chcę wiedzieć jedno. Czego najbardziej się boisz w związku ze starzeniem? Utraty zdrowia? Zależności od innych? Braku możliwości cieszenia się życiem? Napisz w komentarzach. Czytam wszystko i chcę poznać twoją opinię, bo uwierz mi, nie jesteś sam w tym strachu. A to, co dziś ci powiem, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na ten temat. A jeśli chcesz nauczyć się, jak żyć dłużej i lepiej, z prawdziwymi wskazówkami opartymi na nauce, zrób sobie przysługę. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. YouTube musi zrozumieć, że ta treść jest ważna. A kiedy dajesz łapkę w górę i komentujesz, algorytm poleca ten film większej liczbie osób, które, tak jak ty, chcą poznać prawdę o starzeniu się. A jeśli ten film cię zaskoczy, udostępnij go swoim znajomym i rodzinie, bo wszyscy będziemy się starzeć. Ale pytanie brzmi, jak będziemy się starzeć? A to dla ciebie może się właśnie zmienić. Czas nigdy się nie zatrzymuje. Od momentu, w którym się rodzimy, jest w ciągłym ruchu, a my zostaliśmy nauczeni, że z upływem lat nasze ciało nieuchronnie się zużywa, że starzenie oznacza utratę siły, energii, witalności. Ale co, jeśli powiem ci, że to nie do końca prawda?
Społeczeństwo sprawiło, że wierzymy, iż starzenie się to proces liniowy i nieodwracalny, jak ta klepsydra, w której każdy spadający ziarnko piasku symbolizuje kolejną część naszego ciała ulegającą pogorszeniu. Ale to przestarzałe spojrzenie. A co, jeśli powiem ci, że istnieją ludzie w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, a nawet osiemdziesięciu lat, których organizm jest biologicznie młodszy niż wielu czterdziestolatków? Jak to możliwe? Te dwie osoby mają dokładnie ten sam wiek chronologiczny, ale biologicznie są zupełnie różne. To, co decyduje o tym, jak się starzejesz, to nie tylko liczba lat, które minęły od twojego narodzenia, ale przede wszystkim to, co robisz ze swoim ciałem każdego dnia. Największym mitem dotyczącym starzenia się jest przekonanie, że zależy ono wyłącznie od wieku chronologicznego. Prawda jest taka, że wiek biologiczny jest o wiele ważniejszy. Podczas gdy jedna osoba w wieku sześćdziesięciu lat może mieć organizm funkcjonujący jak u czterdziestolatka, inna w tym samym wieku może mieć ciało zużyte jak u osiemdziesięciolatka. To oznacza, że masz bezpośredni wpływ na to, jak będziesz się starzeć. I właśnie to zaraz ci pokażę. Prawda jest taka, że twoje ciało nie starzeje się tylko z powodu upływu czasu, ale przede wszystkim z powodu stylu życia, jaki wybierasz. Aby to zrozumieć, musimy przyjrzeć się temu, co naprawdę dzieje się wewnątrz naszego organizmu wraz z biegiem lat. W każdej z twoich komórek znajdują się małe struktury zwane mitochondriami. To one odpowiadają za produkcję energii, utrzymanie funkcji życiowych i zapewnienie ci sił na każdy dzień. Jednak z czasem, jeśli nie dbasz o swoje ciało, mitochondria zaczynają się zużywać, produkując mniej energii i przyspieszając proces starzenia. I tu jest klucz. Ten proces nie przebiega tak samo u każdego. Niektórzy ludzie w wieku siedemdziesięciu lat mają mitochondria funkcjonujące niemal jak u trzydziestolatka. Inni już w wieku czterdziestu lat wykazują oznaki przyspieszonego starzenia. Różnica między nimi nie tkwi w czasie, ale w tym, jak traktowali swoje ciało przez lata. Najnowsze badania pokazują, że czynniki takie jak dieta, aktywność fizyczna, a nawet sposób myślenia mogą bezpośrednio wpływać na tempo starzenia się komórek. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda wskazują, że aż osiemdziesiąt procent procesu starzenia można spowolnić, a nawet częściowo odwrócić poprzez zdrowe nawyki. To oznacza, że nie jesteś skazany na nieuniknioną utratę sił, choroby i brak energii. Możesz podjąć działania już teraz, aby całkowicie zmienić sposób, w jaki twoje ciało się starzeje. Teraz, gdy znasz prawdę, kluczowe pytanie brzmi: co możesz zrobić, aby zapewnić swojemu ciału najlepszy możliwy proces starzenia? Pokażę ci najskuteczniejsze nawyki, które pomogą ci odmłodzić się od wewnątrz i na zewnątrz.
Teraz, gdy już wiesz, że starzenie się nie zależy tylko od upływu czasu, ale przede wszystkim od twoich nawyków, nadszedł czas, aby porozmawiać o tym, co naprawdę może zmienić twoje życie. Pierwszym kluczowym czynnikiem jest odżywianie. Wszystko, co trafia na twój talerz, może przyspieszyć lub spowolnić starzenie się twoich komórek. Żywność ultraprzetworzona, bogata w cukier i niezdrowe tłuszcze, wywołuje stany zapalne w organizmie i przyspiesza degradację komórek. Z drugiej strony, produkty bogate w przeciwutleniacze, takie jak owoce jagodowe, ciemnozielone warzywa liściaste i zdrowe tłuszcze, na przykład oliwa z oliwek, pomagają chronić twoje komórki i utrzymać ciało młode na dłużej. Kolejnym fundamentalnym elementem jest ruch. Ludzkie ciało nie zostało stworzone do bezczynności. Gdy się ruszasz, aktywujesz mechanizmy, które odmładzają twoje komórki i wydłużają życie. I nie chodzi tylko o intensywne treningi na siłowni czy sport wyczynowy. Małe zmiany, takie jak częstsze spacery, codzienne rozciąganie się i ogólna aktywność fizyczna w ciągu dnia, mają ogromne znaczenie. Ale nie chodzi tylko o ciało. Twój umysł odgrywa ogromną rolę w procesie starzenia się. Przewlekły stres, lęk, a nawet negatywne myśli mogą przyspieszyć degenerację organizmu. Badania pokazują, że osoby praktykujące wdzięczność, optymizm i zarządzanie stresem żyją dłużej i cieszą się lepszą jakością życia. Sen to kolejny kluczowy filar. Zła jakość snu bezpośrednio wpływa na regenerację komórkową, pamięć i zdrowie serca. Jeśli chcesz starzeć się dobrze, musisz zadbać o zdrowy sen każdej nocy. Tworzenie wieczornej rutyny, unikanie ekranów przed snem i utrzymanie ciemnego, cichego otoczenia to proste nawyki, które robią ogromną różnicę. I na koniec, ale nie mniej ważne, siła relacji międzyludzkich. Osoby, które pielęgnują silne więzi społeczne, mają bliskich przyjaciół, rodzinę i aktywne życie towarzyskie, żyją dłużej i szczęśliwiej. Izolacja społeczna może być tak samo szkodliwa jak złe nawyki żywieniowe. Więc teraz pytam Ciebie, które z tych zmian już stosujesz, a które powinieneś zacząć wdrażać od dziś? Napisz w komentarzu. Twoja opinia jest bardzo ważna, a razem możemy stworzyć społeczność ludzi, którzy chcą żyć dłużej i lepiej. Teraz już wiesz, że starzenie się to nie tylko kwestia upływu czasu, ale przede wszystkim wyborów, które podejmujesz każdego dnia. Być może zastanawiasz się, czy wciąż mam czas na zmiany? A co, jeśli mam już ponad czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat?
Odpowiedź jest jasna. Tak, zawsze jest czas na zmianę. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Naukowcy odkryli, że już w ciągu kilku tygodni zdrowych nawyków można cofnąć wewnętrzne oznaki starzenia. Badania pokazują, że osoby, które zaczynają się lepiej odżywiać, uprawiać sport i redukować stres, potrafią odmłodzić swoje komórki, poprawić wygląd skóry, funkcjonowanie mózgu i poziom energii w organizmie. I nie ma znaczenia, ile masz lat, kluczem jest konsekwencja. Małe codzienne zmiany prowadzą do wielkich transformacji na przestrzeni lat. Nawet jeśli zaczniesz dziś, już za sześć miesięcy twoje ciało będzie funkcjonować inaczej. Wiele osób wierzy, że starzenie się oznacza utratę witalności, ale nauka udowadnia, że jest inaczej. Są przypadki ludzi, którzy zaczęli ćwiczyć po siedemdziesiątym roku życia i znacząco poprawili swoje zdrowie. Inni zmienili dietę i zdołali zmniejszyć przewlekły ból, poprawić pamięć, a nawet odwrócić przebieg niektórych chorób. To, jak będziesz się starzeć, nie zależy od tego, co wydarzyło się do tej pory, ale od decyzji, które podejmiesz od tego momentu. Twoje ciało nieustannie się odnawia, twoje komórki nieprzerwanie się rozmnażają i masz wpływ na ten proces. Więc nie wierz więcej w mit, że starzenie się to wyrok. Możesz żyć zdrowo, pełen energii i radości przez długie lata. Wybór należy do ciebie. Teraz, gdy znasz prawdę o starzeniu się, pozostaje tylko jedno pytanie. Co zrobisz z tą wiedzą? Możesz ją zignorować i nadal wierzyć, że starzenie się oznacza utratę siły, energii i jakości życia. Albo możesz podjąć decyzję o zmianie już teraz i sprawić, że nadchodzące lata będą najlepszym okresem w twoim życiu. Wybór należy do ciebie. Małe codzienne nawyki mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki starzeje się twoje ciało i umysł. A skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że pragniesz tej zmiany. Dlatego chcę wiedzieć, jaki był twój największy wniosek z tego filmu. Co najbardziej cię zaskoczyło? Napisz w komentarzu. Czytam każdy z nich i chcę poznać twoją opinię. A jeśli chcesz więcej takich treści, zostaw łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że ten temat jest dla ciebie ważny. I oczywiście subskrybuj kanał oraz włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. Tutaj zawsze znajdziesz najnowsze odkrycia naukowe, które pomogą ci żyć dłużej i lepiej. Teraz zrób coś jeszcze bardziej wartościowego. Udostępnij ten film komuś, kogo kochasz, bo każdy powinien wiedzieć, że starzenie się to nie nieunikniony los, ale coś, na co mamy wpływ. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia w kolejnym filmie.